Dzień dobry, kochane dzieci. Zapraszam Was dziś na pierwszą naszą zdalną lekcję rytmiki. Na początku powtórzymy sobie jeszcze te zadania, które posłałam Wam zdjęciem. Mam nadzieję, że wszyscy odrobili to, albo przynajmniej starali się odrobić. Teraz pokażę, jak te poszczególne tematy rytmiczne, o, tutaj mamy już wszystkie w tej chwili, powinny być wykonane z liczeniem. Nie będzie to pokazane może dokładnie tak jak na lekcji, bo no nie jestem w stanie pokazać taktowania, ponieważ filmuję to sama, ale myślę, że wykonanie z liczeniem jak najbardziej uda mi się tutaj przedstawić i zademonstrować. A poza tym Wy już jesteście na tyle wdrożeni w to, że na pewno każdy będzie wiedział, jak wykonać to z taktowaniem. Uwaga, pierwszy temat na dwie czwarte. O, widzimy go tutaj. Jest podskok, podskok, szesnasteczki po dwie. Synkopa po dwie, hop, sasa, ćwierć. I z liczeniem raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i. Troszkę szybciej. Raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i. Teraz popatrzcie na kolejny temat rytmiczny, na trzy czwarte. O, tak to filmuję, żeby było widać trzy czwarte. Raz, dwa, trzy. Przeskok, przeskok, po dwie. Synkopa, ćwierć. Szesnasteczki po dwie, po dwie, hop, sasa, po dwie ćwierć. Ta, ta, tam, pam, pam. Raz i dwa i trzy i. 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 I ciutek szybciej. Raz i dwa i trzy i. Raz i dwa i trzy i. Raz i dwa i trzy i. Raz i dwa i trzy.
I. Teraz popatrzymy na temat rytmiczny na cztery czwarte. Tak, on się tutaj zaczyna, stąd. Hop, sasa, po dwie. Yy, przepraszam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Momencik, bo sobie popatrzyłam. Dobrze, jest tak. Hop, sasa, po dwie, sasa, hop, ćwierć. Podskok, ćwierć, podskok, ćwierć. Sasa, hop, sasa, hop, hop, sasa, po dwie, ćwierkus, długa. I z liczeniem. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. I ciutek szybciej. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Jeszcze raz troszkę szybciej. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Tak, i popatrzymy na temat rytmiczny na sześć ósmych. Przyglądniemy się. Pamiętamy, że inaczej mówimy na te y, wartości rytmiczne, inaczej je troszkę nazywamy, żeby sobie, y, nam to powinno Wam to pomóc w grupowaniu potem wartości w odpowiednich taktach. Me-, y, puls jest taki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szersze, us, szersze, us, us, us. Szersze, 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 us, ćwierć. Szersze, us, us, ćwierć. Us, us, ćwierć, ćwierk. Jeszcze raz. Szersze, us, szersze, us, us, us. Szersze, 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 us, ćwierć. Szersze, us, us, ćwierć, us, us, ćwierć, ćwierk. I z liczeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Może być troszkę szybciej jeszcze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Mhm. No i tutaj jeszcze <clears throat> sfilmuję odpowiedź na drugie ćwiczenie, klucz do odpowiedzi, czyli rozwiązanie tych, te pauzy, które mieliście powstawiać. O, pauza ósemkowa, pauza ćwierćnutowa, pauza szesnastkowa, bo tylko tyle tu jest miejsca, żeby wstawić pauzę szesnastkową, czyli ćwierć miary zostało do wypełnienia. Tutaj zostało pół miary do wypełnienia, bo yy, na trzy i cztery jest ćwierćnuta z kropką, a zatem tylko pół miary zostało. Tutaj mamy pół miary do wypełnienia, czyli tylko może to być pauza ósemkowa, pauza ćwierćnutowa z kropką, bo mamy półtorej miary do wypełnienia, trzy i cztery. Na i już jest ósemka. Pauza półnutowa, ponieważ dwie miary zostają do wypełnienia, i pauza całonutowa, ponieważ do wypełnienia są cztery miary. Dziękuję na razie za uwagę. Za chwileczkę zaczniemy sobie kolejną lekcję. Pozdrawiam, do widzenia.